Witam Was, moi drodzy, serdecznie w kolejnym materiale wędkarskim. Dzisiaj nie będzie to cykl wędkarskie Zrób to sam, a nowa seria Tanie Wędkowanie. Święta, święta i po świętach, jak to mówią. Niestety ja ich zbyt dobrze wspominał nie będę, dlatego że przeziębienie mnie rozłożyło i praktycznie do szóstego stycznia kaszel się utrzymywał potworny, gorączka wysoka. Jest trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku, zazwyczaj raz w roku choruję i akurat musiało się to przytrafić na okres świąteczny. No ale cóż, no, choroba nie wybiera. Ale już dochodzę do siebie, już ten kaszel praktycznie przemija i myślę, że już niedługo skoczę sobie na jakieś rybki. Choć pogoda znowu się zaczyna psuć, wracają mrozy, śnieg sypie od już drugi dzień dosyć obficie, no ale zobaczymy, jak to będzie. Może już na te ryby gdzieś tam się skoczy, za okoniem polatać, czy pojedzie na jakieś szybkie karpiki. Dobra. Jeśli chodzi o dzisiejszy materiał, nowy cykl Tanie Wędkowanie, otrzymywałem przez ten okres świąteczny bardzo wiele zapytań, oczywiście o produkcję kulek proteinowych, różnego rodzaju zalew. No i pojawiały się też pytania, czym zalewać za naprawdę niewielkie pieniądze. Wiadomo, że te dipy, boostery są niekiedy naprawdę bardzo drogie. W tych tańszych alternatywach dostępnych w niektórych sklepach to jest po prostu jakaś baza, aromat i barwnik i też kosztują niemałe pieniądze. Dlatego ten cykl będzie poświęcony właśnie osobom, które chcą za niewielkie pieniądze zalewać kulki proteinowe, ziarna, czy tutaj mam pelet i myślę, że to będzie taka alternatywa właśnie dla tych osób. Film, który tworzyłem jakiś czas temu odnośnie tanich kulek proteinowych, ma już kilkanaście tysięcy wyświetleń, dlatego na prośbę <laughs> wielu osób już niedługo te kulki, tańsze alternatywy, jak i również droższe, powoli zaczniemy na materiałach rolować, a przejdźmy już do naszego dzisiejszego tematu głównego, czyli czym zalewać, żeby było tanio, a przede wszystkim produkty dostępne w wielu sklepach spożywczych, które możemy kupić za naprawdę niewielkie pieniądze, więc przechodzimy do tematu głównego naszego filmu. Mam tutaj taką ściągę, żebym nie zapomniał, co chcę wymienić. A więc jedziemy sobie nad wodę. Przykładowo potrzebujemy bardzo dużo zalew, ale nie mamy zbyt wielu pieniążków, dlatego co możemy wykorzystać do zalewania naszych ziaren, naszych kulek, naszych peletów, czy w czym dipować, żeby nadać naszej kulce mięsnej czy słodkiej tego charakterystycznego, mocnego aromatu. Idziemy sobie do sklepu. <coughs> Oj.
Jeszcze nie do końca ten kaszel przeszedł. Idziemy sobie do sklepu spożywczego. Polecam takie wielkopowierzchniowe. Ja wielokrotnie powtarzałem, że lubię jakiś tam Carrefour, Auchan czy inne, dlatego że mamy bardzo duży wybór asortymentu, począwszy od różnego rodzaju sosów, po różnego rodzaju zalewy do herbaty. I właśnie jest to pierwsza grupa zalew, które możemy wykorzystać. Ja bardzo często korzystam z tego typu syropów. Są to syropy mniejsza o firmę. Tu mam jakiś kiwi, Coca-Colę, malinę, są truskawki i właśnie takimi syropami do herbat możemy zalewać nasze przynęty, ale i nie tylko, bo wystarczy, że weźmiemy sobie taki syrop truskawkowy. On jest stworzony na bazie syropu glukozowo-fruktozowego. Wielu producentów właśnie ten syrop wykorzystuje glukozowo-fruktozowy jako bazę swoich różnego rodzaju likwidów. I możemy sobie na bazie takiego syropu również zrobić dip. Wystarczy, że przelejemy sobie na przykład sto czy dwieście mililitrów do opakowania. Do tego wykorzystamy profesjonalny flavor, czy na przykład jak coś chce naprawdę po taniości, to kupić sobie wystarczy ten mały aromat do ciast. Wlewamy taką buteleczkę na sto mililitrów czy na sto pięćdziesiąt, no w zależności od tego, czym dysponujemy, czy takim aromatem do ciasta, czy takim bardziej profesjonalnym, typowo wędkarskim, tak? Więc myślę, że na sto mililitrów czy tam na sto pięćdziesiąt przyjmijmy sobie te dwadzieścia, od piętnastu do dwudziestu mililitrów takiego właśnie flavora, w zależności jakiej firmy, bo niektóre są mocniejsze, niektóre są zdecydowanie więcej ich trzeba wlać. Do tego barwników nie polecam stosować, to ma nam tylko pachnieć, a nie wyglądać. Choć wiem, że jak idziemy i patrzymy na półkach sklepowych różnego rodzaju kolorowe przynęty, to one nie tyle co działają na ryby, co też na nas i chętnie kupujemy te takie fajne, kolorowe kuleczki, tak? I bierzemy sobie właśnie taki syrop, dodajemy do tego aromat. Jeśli chcecie właśnie stworzyć dip, dolać sobie do tego kieliszeczek spirytusu i dip za naprawdę niewielkie pieniądze macie gotowy. Sam w sobie zapach takich syropów jest intensywny. Tu mam akurat malinę, truskawka już mi się skończyła, ale jak jeździliśmy na Amury, to bardzo często kupowaliśmy na przykład dziesięć czy dwadzieścia takich butli syropu, tam po cztery złote płaciliśmy, czy po trzy złote, już nie pamiętam. I na jedno wiadro tam dziesięć kilogramów ziarna taki syrop wykorzystywaliśmy. Bardzo świetna alternatywa dla wszelkich drogich zalew. Wielu wędkarzy do dzisiaj je stosuje, nawet i właśnie maczając kukurydzę przez kilka godzin i później zakładając ją na hak i bardzo piękne ryby na to łowią. Więc pierwsza grupa zalewajek za grosze to są syropy do herbaty. Idźcie, kupujcie, testujcie.
I tyle. Dobra. Kolejną grupą, którą możemy wykorzystać, taką bardziej gęstszą do polewania naszych właśnie różnych przynęt, jest, są te sosy takie do lodów. W takich małych buteleczkach kupujemy je, dostaniemy je praktycznie w każdym sklepie spożywczym. To jest taka gęsta, fajna substancja, którą sobie możemy właśnie na kuleczki polać. Są truskawkowe, jakieś tofi, mleczne, orzechowe. Naprawdę mamy do wyboru, do koloru. Mam tutaj jeszcze zapisane na karteczce mleko skondensowane. Świetny dodatek, jeśli chodzi o tworzenie zanęt do Zigriga. Wystarczy, że puszkę mleka skondensowanego zmieszamy z niewielką ilością wody. Dodamy do naszej zanęty i tworzy nam piękną chmurę zapachową w wodzie, która się roznosi na kilka metrów, bardzo stopniowo opada z tymi drobinkami. Jest to świetny dodatek właśnie do zanęt powierzchniowych. Ale nie tylko, bo mleko skondensowane możemy też właśnie wykorzystywać do zalewania naszych przynęt i zanęt. Też bardzo świetnie się sprawdza, ryby bardzo dobrze je znają. A tak w tajemnicy mogę Wam <laughs> powiedzieć, że no niektóre angielskie firmy właśnie mleko skondensowane mieszają z bazą, dodają do tego trochę aminokwasów i tak dalej, i tak dalej i jest to mega magiczna zalewa. No więc mleko skondensowane również polecam Wam używać. Co tutaj mamy jeszcze? Do stick mixów możemy dodać sos tabasco, też w niewielkich ilościach. Mamy jeszcze, czy polecam, czy nie, no to już zależy. Bardziej polecałbym ten produkt do moczenia naszych kulek, czy kukurydzy, jakiegoś innego ziarna. Syrop klonowy. Bardzo świetny dodatek do amerykańskich pancake'ów. No jest dosyć drogi, taka buteleczka dwieście pięćdziesiąt mililitrów kosztuje nie wiem ile, piętnaście dwadzieścia złotych jakoś tak. Ale ten syrop używałem właśnie do moczenia ziaren kukurydzy, które później dodawałem na włos i również bardzo fajny taki klonowy ten aromacik dodaje, ryby również świetnie na niego reagują. I to jest taka najgłówniejsza grupa produktów, które możemy wykorzystać do zalewania. Teraz przejdźmy do takich nieco mocniejszych, z których możemy korzystać jako zamiennik dipów, ale i również możemy dodawać do produkcji kulek proteinowych, nadając im charakterystycznego aromatu. Więc przechodzimy do drugiej grupy, czyli tych takich bardziej skoncentrowanych zapachów. Przyjmijmy, że zamiast dipów. Jesień i wiosna jest takim okresem, gdzie te właśnie dodatki sprawdzą się najlepiej. Pierwszym z nich jest sos sojowy. Mamy różne rodzaje: sos sojowy jasny, sos sojowy ciemny. Ten drugi jest nieco bardziej gęstszy, dlatego on bardziej nam fajniej oblepia te kulki. Karpie uwielbiają słone smaczki.
Zauważcie, że jedna z angielskich firm teraz do oferty wprowadziła sól himalajską w słojach, tam chyba litr i dwa i pół litra, no za niemałe pieniądze, gruboziarnistą. I ta sól himalajska po dodaniu w łowisko sprawdza, sprawia, że te minerały się uwalniają, tworzy takie właśnie mineralne środowisko w wodzie i bardzo chętnie ryby do takiego pokarmu przypływają. Wykorzystywanie sosu sojowego również jest bardzo fajnym dodatkiem. Tak jak wspomniałem, karpie lubią słone kulki i nawet jak sobie pomoczymy w sosie sojowym, czy zalejemy nasze przynęty, czy dodamy jako y, kilka, nie wiem, kropel czy łyżkę do naszej zanęty, takiej choćby do metody, czy do jakiegoś stick mixu, to, to wszystko, o czym mówię dzisiaj, możemy wykorzystywać do zanęt, do polewania przynęt, praktycznie do wszystkiego. I właśnie sos sojowy, jasny czy ciemny, który jest gęstszy, bardzo tutaj polecam, ale chyba takim najlepszym dla mnie dodatkiem, jaki możemy wykorzystać jako aromat w kulce, właśnie przy produkcji naszych przynęt, czy do polewania, czy do dipowania, jest oczywiście ta magiczna buteleczka. Produkt, który wielu z nas uwielbia i dodaje do zup, jest to oczywiście Maggi. Charakterystyczny aromat zawdzięcza tutaj dodatkowi lubczyku, który on tak bardzo intensywnie tutaj wpływa, że odbieramy ten taki ziołowy aromat, ale jest naprawdę bardzo fajnym dodatkiem do naszych przynęt i do zalewania ich, do dipowania. Bardzo często go używam. Działa tutaj przede wszystkim ta Maggi jako wzmacniacz smaku i zapachu. Często możemy go wykorzystywać nawet podczas produkcji kulek słodkich. Nic tu się zupełnie nie dzieje. Te dziesięć dwadzieścia mililitrów, nawet i trzydzieści na miks możemy sobie wykorzystać, chyba że chcemy zrobić kulki. W sumie to zrobimy niedługo kulki, bo tak jak wspomniałem, dużo osób już mnie męczy, żeby już zacząć rolować na tych filmach. Dlatego zrobimy sobie tanie kulki proteinowe właśnie z dodatkiem Maggi. Myślę, że i może już na następny odcinek uda mi się ten materiał nagrać, więc tą buteleczkę chyba dla mnie najlepszy dodatek i ryby uwielbiają ten zapach. Dodajmy, nie bójmy się, dipujmy, zalewajmy. Same superlatywy. Dobra, bo już zaraz cała Maggi zginie. <laughs> Maggi może ze mną współpracę nawiązać. Panowie, jak wam sprzedaż wzrośnie, czy tam panie, nie wiem kto jest właścicielem firmy, to bardzo proszę dziesięć procent tutaj <laughs> na konto przelać. Dobra. Kolejne składniki, które wyko- możemy wykorzystać i przy produkcji kulek i do zalewania naszych przynęt i zanęt, to wszelkiego rodzaju sosy takie jak sos teriyaki. On zawiera tutaj, mimo iż jest na bazie sosu sojowego, to dodane są takie, jak, jakaś tam mąka jest, imbir, takie korzenne nuty, dlatego ma ten charakterystyczny posmak, ale ryby bardzo też bardzo świetnie na niego reagują i też polecam go wykorzystywać. Takim odkryciem, jednym z lepszych na rynku, Jest chyba na równi z Maggi, bym powiedział. Jest sos rybny z dodatkiem kałamarnicy, ze squidem. Sos rybny squid to się tak chyba nazywa. Nie mam go tutaj niestety przy sobie, ale bardzo często go wykorzystuję, jak są jakieś tygodnie azjatyckie w sklepach, nie wiem czy w Lidlu, czy gdzieś. Chyba w Auchan albo gdzieś w Carrefourze go kupowałem. Ale jak macie dostęp do takich sklepów właśnie z żywnością taką chińską, azjatycką jakąś, to bardzo często ten sos tam występuje i jest to bardzo świetny dodatek właśnie jako dip, czy do zalewania zanęt i innych naszych produktów. I polecam również wykorzystywać sos taki jak ostrygowy, też bardzo rybny, intensywny aromat. Pomoczyć godzinkę kulki i naprawdę one przechodzą tym zapachem niesamowicie. Sos rybny zwykły, też go tutaj już nie mam, też mi się skończył, też bardzo często, szczególnie właśnie do stick mixów dolewam. Też jest bardzo słony, ale zapach ma naprawdę mega rybny, intensywny. Super dodatek, bardzo często zalewam nim po prostu pelet. Na dwie trzy godziny przed łowieniem on wsiąka w ten pelet i nadaje jeszcze takiej nuty charakterystycznej. No robi to petardę w, w wodzie. Co tutaj mamy? Sojowy, Maggi to już było. Jeśli łowicie brzany, jakiś czas temu, znaczy to już no kawałek, z parę lat będzie, <laughs> nie powiem dokładnie ile, może ze cztery, wykorzystywaliśmy taki sos macho serowy, on się nazywa. Poławialiśmy brzany, świetnie reagowały na ten sos. Dolewaliśmy go do mm, zanęty bodajże takiej zwykłej. Świetny, charakterystyczny serowy aromat do tej zanęcie właśnie dodała. Kroiliśmy takie małe kuleczki z serka, maczaliśmy jeszcze w tym sosie i brzany brały jak uh, ale karpie również. Kiedyś właśnie jak poławialiśmy na metodę, to ten sos serowy dolewaliśmy do właśnie chyba naszego metod mixu i też karpie bardzo fajnie w to wchodziły, więc polecam. Dobra, myślę, że tyle jeśli chodzi o takie podstawy. Jest jeszcze dużo różnych tam dodatków, sosów, jakiś tam do spaghetti czy takich, no <laughs> raczej nie polecam stosować w ogóle, bez sensu. Jeśli nie macie pieniążków, korzystajcie, a efekty naprawdę będą świetne. I nie musicie się martwić, że jak nie, nie zalejecie, to nie będziecie łowić ryb. No nie oszukujmy się. Sam produkuję dipy, sam produkuję boostery. Bazuję jako główną bazę, dodaję przeważnie ekstrakty z różnych tam morskich stworzeń, mączki, różnego rodzaju witaminy, minerały, ekstrakty w proszku, ekstrakty właśnie w płynie. Ale powiem Wam tak, no nie jest to nic takiego, bez czego nie złowicie ryby, no. Niestety marketing tak teraz działa w tych czasach, że no sami rozumiecie. Cykl Tanie Wędkowanie jest. Myślę, że już za tydzień czy za dwa ten film o kulkach proteinowych na bazie Maggi się pojawi. Niedrogim kosztem, ale taka, taka kulka premium, bo na mączce rybnej, no ale jak najtańszym kosztem, bez jakichś tam dodawania ekstraktów i kosmicznych różnych mieszanek.
żeby było jak najtaniej. I ten temat postaram się omówić w następnym filmie. Tyle na dzisiaj. Dziękuję za wszelkie su-, za wszystkie komentarze, subskrypcje. Te subskrypcje już coraz, coraz wyżej. Dlatego zachęcam właśnie do zostawienia subika, bo dzięki temu mogę dotrzeć z filmami do jeszcze szerszego grona odbiorców. Dołączajcie do grupy MORFFISHING Wędkarstwo na Facebooku. No i widzimy się w kolejnym materiale z cyklu Tanie Wędkowanie z przyrządzaniem kulek proteinowych na bazie przyprawy do zup Maggi. Dziękuję Wam, pozdrawiam serdecznie, MORFFISHING i do zobaczenia w kolejnym odcinku.